Mercedes w 2021 roku zaprezentował najnowsze wcielenie C-klasy, czyli W206. Jak się można spodziewać, z zewnątrz jest to zmniejszona S-klasa bądź powiększona A-klasa w sedanie, w zależności z której perspektywy patrzysz. Chodzi o to, że model ten pasuje do gamy Mercedesa. Znowu jeśli chodzi o wnętrze, to tam potrzebujesz środków czystości. Bo mamy wielki ekran do obsługi wszystkiego, więc zawsze będzie ufajdolony, znaczy się opalcowany, czyli brudny. Bez ściereczki to pan nie podchodź. Jednak jeśli chodzi o to, co znajdziesz pod spodem, to po premierze tego modelu nasuwa się mi tylko jedno hasło. Siostro, skalpel! Najnowszy Mercedes C-klasy został oskalpowany, czyli pod jego maską znajdziesz już tylko czterocylindrowe silniki. I to jest wielka zmiana w historii Mercedesa C-klasy, bo przecież takie 6 cylindrów towarzyszyło C-klasie od samego początku. I o tym właśnie chciałem dziś pogadać, czyli historia C-klasy z silnikami sześciocylindrowymi. A było tego sporo. Dokładnie to ile? No cóż, aby tego nie przedłużać, to przypominam, że jestem Grzegorz, to jest program Szybki LCM na kanale Moto z Innej i zaraz pogadamy sobie o Mercedesach klasy C z sześciocylindrowymi silnikami. I to jest pierwsza część, a druga będzie za tydzień. No to lecimy. Nasza historia zaczyna się jeszcze przed pierwszym modelem C-klasy, dokładnie to w latach 70. Bo to właśnie wtedy Mercedes postanowił zrobić swój pierwszy samochód dla ludu. Mercedes 190. I z jednej strony to miało być ekonomiczne auto, a z drugiej to dalej miał być Mercedes, czyli super wysoka jakość oraz zaawansowana technologia. I przykładowo 190 miała wielowahaczowe zawieszenie, co wtedy było niespotykanym rozwiązaniem. I to nie tylko w klasie średniej, ale w całym przemyśle motoryzacyjnym. No a Mercedes 190 pojawił się na drogach w 1982 roku. I na początku dostępny był tylko z czterocylindrowymi silnikami benzynowymi oraz dieslami. No ale później... I teraz taka mała dygresja. Mercedes podczas prezentacji najnowszej C-klasy, czyli W206, mówił, że nie będzie sześciocylindrowej wersji, bo taki silnik nie zmieści się pod jego maskę. Ciekawe. Widzisz, rozstaw osi w najnowszej C-klasie wynosi około 2 metry i 86 cm, a w Mercedesie 190 jest tylko 2 metry oraz 66 cm. Znowu długość najnowszej C-klasy wynosi 4 metry oraz 75 cm. Znowu Mercedesa 190 to tylko 4 metry oraz 42 cm. Więc model 190 jest zdecydowanie mniejszy. No i nie uwierzysz, zmieścili tam 6 cylindrów. Normalnie kosmiczna technologia z lat 80. nie do odtworzenia w dzisiejszych czasach. Ech. Ale wracając do tematu, to w 86 roku Mercedes 190 dostał silnik R6, czyli rzędowy sześciocylindrowy, zwany M103. I to była prosta konstrukcja, czyli tylko dwa zawory na cylinder, tak zwane SOHC.
Model ten nazywał się 190E 2.6, gdzie ostatnie cyfry oznaczały pojemność i miał moc 160 koni albo 166 w wersji bez katalizatora. I to była ta słabsza wersja silnika M103, bo oprócz 2,6 litra była także odmiana 3-litrowa, ale ta nie była dostępna w modelu 190. W sumie to była, już wyjaśniam. Czyli nie w salonie Mercedesa, ale gdzie indziej mogłeś kupić takie coś. To także jest model 190, ale pod maską nie ma silnika 2.6, nie ma także 3.0, ale jest to 3,2 litra R6 o mocy 234 konie. To była oczywiście wersja AMG, AMG wtedy był niezależnym tunerem, czyli nie był w rękach Mercedesa. No ale Mercedes dogadywał się już wtedy z AMG, więc model ten pomimo tuningu miał pełną gwarancję od Mercedesa. No i właśnie od 190 zaczęła się historia 6 cylindrów w Mercedesie C-klasy. Mercedes 190 kodowo nazwany był W201. Znowu jego następca, który pojawił się w 1993 roku, nazwany został w202. I to jest właśnie pierwsza C-klasa. I do 1997 roku był to podstawowy model Mercedesa, zanim pojawiła się A-klasa, więc mówili na niego Baby Benz. No i ten Baby Benz od razu miał muskularne silniki. Dokładnie to jeden nowy silnik zwany M104, który miał wiele pojemności. No i C-klasa dostała ten podstawowy o pojemności 2,8 litra, który oczywiście był sześciocylindrowy, a same cylindry pracowały w rzędzie. Dodatkowo w porównaniu do poprzednika jest 24-zaworowy, czyli ma po 4 zawory na cylinder, tak zwane DOHC. I ta wersja C-klasy nosiła oznaczenia C280 oraz miała 193 konie. To było sporo jak na tamte czasy, ale same 6 cylindrów nie zrobiło z C-klasy sportowca. No chyba że to była wersja AMG. Taka odmiana miała już 280 koni oraz 3,6 litra pojemności. Okej, to dalej nie był chuligan, bo to przecież Mercedes i musiał mieć automatyczną skrzynię biegów oraz w miarę komfortowe zawieszenie. No ale C36 AMG na autostradzie budziło popłoch wśród właścicieli BMW M3. I to był pierwszy oficjalny Mercedes z logo AMG. No ale AMG jeszcze nie było w rękach Mercedesa, dlatego C36 produkowany był w zakładach Mercedesa, potem pojechał do Alfa Bertach, czyli fabryki AMG, gdzie włożyli mu silnik, inne hamulce, obniżyli zawieszenie oraz zajęli się detalami stylistycznymi. I dopiero potem gotowy model wracał do salonów Mercedesa. Idąc dalej z naszą historią, to w 1997 roku C-klasa dostała drobny lifting. Drobny, jeśli chodzi o wygląd, ale ogromny, jeśli chodzi o naszą historię. Teraz model AMG nazywa się C43 i teraz ma silnik V8.
Dlatego nie będzie o nim w naszej historii, bo my rozmawiamy o 6 cylindrach. Za to będzie inna fałka. Po liftingu pojawił się taki model c240, który faktycznie miał pojemność 2,4 litra i faktycznie miał 6 cylindrów o mocy 170 koni. Ale to już nie była rzędówka. Teraz to było V6 i cylindry pracowały tam pod kątem 90 stopni, a silnik kodowo nazwany został M112. Dodatkowo pojawiła się także wersja c280, gdzie był silnik 2,8 litra i to także było V6 o mocy 197 koni. Jednak warto wiedzieć, że przedliftowy c280, czyli z silnikiem rzędowym, miał 4 zawory na cylinder, a ten nowszy z V6 tylko 3. No i zanim pójdziemy dalej, to posłuchajmy, jak mruczy ten sześciocylindrowy silnik, który miał 4 zawory na cylinder. No czyli ten rzędowy. Aha, i jeszcze jedno. Jakbyś tak przypadkiem planował zakup używanego samochodu, to nie bądź w gorącej wodzie kąpany, tylko wejdź sobie tutaj. To jest strona CarVertical, na której możesz sprawdzić po VIN-ie wybrany przez Ciebie samochód i potem dostaniesz o nim raport. I jeśli wszystkie ikonki są na zielono, to tylko się cieszyć i jechać sprawdzić samochód na żywo. No ale jeśli coś świeci na pomarańczowo, to warto wiedzieć, co to jest. I tutaj widzimy, że auto miało wypadek. Klikamy w zakładkę zdjęcia i widzimy, że no sami ocencie, czy to się kwalifikuje do naprawy, czy lepiej takim modelem się nie interesować. No i właśnie po to jest CarVertical, aby powinien sprawdzić historię samochodu przed zakupem i dostać raport. Więc poniżej w opisie wklejam Wam link do ich strony, a my wracamy do naszej historii. W 2000 roku pojawiła się nowa C-klasa, kodowo zwana w203. Model ten miał teraz trafiać do młodszego odbiorcy, czyli do biznesmenów, którzy nie mają czasu, aby zastanawiać się, co oznaczają napisy na tylnej klapie. I już to wyjaśniam. Widzisz, od razu z premierą C-klasy pojawiły się sześciocylindrowe silniki. I były to te same jednostki znane z poprzednika, czyli V6 kodowo zwane M112. No i pojawiła się także wersja C240, co oznacza, że jest tam silnik o pojemności 2,4 litra. Widzisz, teraz C240 skrywa silnik o pojemności 2,6 litra, czyli coś niezwykłego jak na dzisiejsze czasy, bo na klapie było napisane mniej niż jest w rzeczywistości. I ten model miał 170 koni. Znowu jeśli chciałeś więcej mocy, to Mercedes przygotował C320. I tutaj faktycznie silnik miał pojemność 3,2 litra oraz moc 218 koni. I to była ta sama jednostka co u poprzednika, czyli silnik V6. Dodatkowo od 2002 roku C240 oraz C320 dostępne były z napędem na 4 koła, zwanym 4MATIC. Tylko napęd na 4 koła kojarzy się z bezpieczeństwem, a ta generacja miała przecież trafiać do młodszej klienteli. Więc Mercedes wysłał go do AMG.
Tym razem AMG poszło inną drogą, czyli do silnika V6 M112 o pojemności 3,2 litra dołożyli kompresor. Model ten został ochrzczony nazwą C32 AMG, ale na boku auta był napis kompresor. I teraz zamiast 218 koni, jak wolno ssące 3.2, miał ich aż 354, czyli Mercedes osiągnął to, co chciał. C-klasa stała się chuliganem. Następnie w 2004 roku pojawił się lifting i znowu główne zmiany poszły tam, gdzie tego nie widać, czyli pod maską. Ale, i to duże ale. Po lifcie pojawiły się te same sześciocylindrowe wersje, czyli C240 oraz C320, które dostępne było tylko od 2004 do 2005 roku. Ale obok nich były także nowe odmiany, czyli C230 oraz C280, które później je zastąpiły. I już wyjaśniam. To jest wersja przedliftowa C240, która miała 170 koni i pojemność 2,6 litra. Znowu jego następca to Mercedes C230, który miał 204 konie oraz pojemność 2,5 litra. I to był zupełnie nowy silnik. Nazwany M272, w którym blok oraz głowica była z aluminium oraz wyposażony był w 4 zawory na cylinder i zmienne fazy rozrządu. Znowu odmiana C320 została zastąpiona przez C280, a wersja ta faktycznie miała pojemność 3,0 oraz moc 231 koni. I to także był ten nowy silnik. Więc Mercedes w nowszych wersjach obniżył oznaczenia, czyli C240 stało się C230, a C320 stało się C280. A to dlatego, że Mercedes zrobił miejsce dla C350. Ten model faktycznie miał 3,5 litra pojemności oraz 272 konie i tutaj także był to ten nowy silnik M272. No ale to nie koniec niespodzianek, bo po raz pierwszy w C-klasie pojawił się sześciocylindrowy diesel. Ten nazwany został C320 CDI, czyli był to 3-litrowy diesel V6 o mocy 224 konie i ten silnik nie miał nic wspólnego z tym modelem. Ten, co tak leciał bokiem, to także była odmiana z dieslem i to była wersja przed liftem zwana C30 CDI AMG. To był pierwszy i ostatni silnik diesla, w którym grzebał dział AMG. I ten silnik nie ma nic wspólnego z tym C320 CDI. Bo C320 CDI ma 6 cylindrów w układzie V, znowu ten C30 CDI AMG ma 5 cylindrów pracujących w rzędzie. No i jeśli już tak objaśniam, to wspomnę tylko, że C-klasa była w odmianach Sport Coupé oraz Kombi. No ale naszą historię opieram tylko na sedanach z Europy, bo jeszcze bardziej tutaj nie chcę mieszać, bo i tak jest już sporo danych. Aha, i jeszcze jedno, po liftingu C-klasa W203 w wersjach AMG znowu przeniosła się do świata 8 cylindrów i teraz jest to C55 AMG.
Czyli po lifcie nie było odmiany AMG z sześciocylindrowym silnikiem. Ale takie coś jeszcze powróci. Tylko o tym dowiesz się z następnego odcinka, gdzie będzie W204, czyli ostatnie wcielenie wolnosącego sześciocylindrowca, W205, czyli 6 cylindrów dostaje turbo oraz W206, gdzie to za tydzień. Bo wtedy zakończymy tą historię, a Ty teraz daj znać, który model z prezentowanych byś wybrał. Oraz jak się podoba materiał, to dziel się nim w świecie, bo przecież życie jest za krótkie, by ludzie nie jarali się motoryzacją.